Cześć widzowie, dzisiaj będziemy robić o taką miksturę kociołki.
Kociołki, siemanko.
Siemanko. Czekaj, posunię tutaj kamerę, bo lepiej mi jest.
Okej, mamy cztery do propozycji. A może położyć, bo tak ciężko. O, mamy cztery do propozycji.
I zostawcie suba w górę, żeby nam się udało.
Ej, bo jest trochę odwrotnie.
Żeby nam się udało.
O, no tak. O, tak będzie dobrze.
Żeby nam się udało.
Tak. Najpierw kolor czerwony, same czerwone rzeczy.
Tak, same czerwone.
Mamy bardzo dużo rzeczy. Taka kula.
Wezmę jeszcze coś.
Róża, bo róża jest czerwona.
A może to?
No dobra, ten grzybek też może być.
O Jezus. Gdzie
Wyjdź, tylko wyjdź. O, dobra. Ciach, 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 ciach. Super. To może nam zmienić kolor i różę. Weź różę, bo... Dobra, kliknij tutaj.
Okej, to weźmiemy to.
To nie jest czerwone.
Jest, tu.
Ale zmieni kolor wtedy. No to ma być czerwone.
Tu zmieni kolor, patrz.
No dobra. Niech będzie. O, taki bordowy będzie.
Bordowy. To jest czerwone.
Tak. Ja mam chyba coś jeszcze czerwonego. Nie wiem, czy ten, ale powinnam mieć.
Pióro.
Mieszaj, mieszaj.
Mieszamy. Jak to już tam.
Tak, dobra.
Wejdzie stworek. Wow!
Mega, a teraz wam pokażę. No, trzymaj.
A w tablecie jest przy ładowarce, dlatego nie możemy tak dużo się wychylać.
Okej, Abi. Abi się nazywa. I teraz patrzcie tu.
Abi.
I teraz idziemy do naszego kociołka i robimy stworka.
Tu jest Abi. Okej.
Okej, najpierw body. Body chcę, żeby był to wąż. Super, mieszam, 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 mieszam. Kolor.
Kliknij to.
Kolor. Kolor ma mieć też taki niebieski. Ten jest taki niebieskawy. Okej, zmienię kolor na taki. I teraz faktura. Też taki wąż może. Siu, piri, piri. Dawaj. I widzicie, butterflapy robi.
<laughs> Flap.
Co jest? No przestań robić butterflapy. Co się to życie?
<laughs>
Butterflapy. To co ty? Czekajcie. Butterflapy. Butterflapy robi.
Może wyjść i wejść.
No, chyba tak zrobię. Usuwam wszystko i wchodzimy od nowa.
Crazy Labs. Magista Mix. O nie. No dobra. Na pewno musi to być wąż. Zrobię teraz całe na niebiesko. Żeby to był taki dziwny kolor. Mieszam, mieszam. No niebieski. Co tu? O, ten kwiat jest niebieski. Go na pewno. Tyk, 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 tyk. To zmieniło kolor na fioletowy, ale to też jest różowy. To jest niebieskie. O, samą końcówkę powinnam zatrzeć.
Niebieski jest.
Jest niebieski, więc mamy. O, śnieżka.
Wszystko jest niebieska.
Siup, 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 siup.
Wow, jaki ładny kolorek.
Piękny.
O, motyl! Motyl jest.
Motyl, tak, motyl. I jeszcze jest ważka, ale chyba zobaczymy, czy ją użyję. Tak, użyję. Albo nie. Zobaczmy, czy coś jeszcze mam takiego niebieskiego. No nie, jakbym miała jeszcze to, to bym mogła wziąć, ale tak to chyba biorę ważkę. Zobaczmy, o nie, chyba to popsuło kolor. No trudno.
Trudno.
Tym razem tą idziemy. Tu, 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 tu.
Mogłeś zrobić tak, ale...
Ale ładny!
Ładny.
Niebieski spoczko.
Okej, teraz ja.
Nazywa się Aris.
Teraz ja. Okej. Oczy na ten, bo ja to zrobię.
No. Aris. Nazywa się Aris.
Alice.
Axis.
Ja mam diaksów.
Wchodzimy w to, bo to jest fajne. Dobra, wybieramy. Wybierz dowolnego, tylko żeby znowu nie robił butterflapów.
Okej. Tego.
Okej.
No. No. Nie, czekaj, nie, tego nie robię.
Butterflapy.
Czekaj, wyjdźmy i wejdźmy.
Znowu robię butterflapy.
Wejdźmy.
Wychodzimy.
I wejdźmy.
I wchodzimy.
No nie.
Jeszcze raz wychodzimy.
Jezus.
Musisz stąd tak wyjść. I tak wchodzimy. Koniec.
Okej, ostatnie to będzie i chyba już koniec, co nie?
No.
Teraz robimy koteczka.
Robimy koteczka różowego.
Mieszam, mieszam.
Okej.
Patrzcie, ile mamy diaksów. Bardzo dużo. Okej.
Jaki, co? No loda, co? Nie no.
<laughs>
No loda, nie?
No loda, bo on jest taki.
Niebieski. Nie, jest różowy, okej. Ten. Tu jest ten. Okej, jest taki.
Super, tak. Oj.
Jezus.
Oj, coś tu nie pykło, dobra.
A różowy coś.
Może ten róg jednorożca.
No, jest różowy.
Mam nadzieję, że pobijemy tyle subskrypcji.
Tak. O!
Jak ma na imię?
Jaki Patty.
Patty.
Okej, i to koniec na dziś. Pa!